Poniedziałek, trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Tydzień temu byłem w Hope w British Columbii i szykowałem się do krótkiej wycieczki rowerowej po e, Hope, a dzisiaj jestem <laughs> na południowej stronie Montrealu i też sobie robię wycieczkę rowerową, ale już takim rowerem. Więc tydzień temu schemat był bardzo prosty. Wykręciłem pauzę w Hope, pojechałem na rozładunki we wtorek i środę. Tylko najpierw we wtorek pojechałem na magazyn, żeby przełożyli dobrze ładunek. Wszystko odbyło się bez, bez problemów, nie? Przeładunek, później kilometr dalej rozładunek, nie było żadnego bólu e, i tak dalej. Później popłynąłem na wyspę. Powiem wam, że tamten wyjazd, co teraz wróciłem w niedzielę, był jeden z najbardziej sprawnych wyjazdów w mojej karierze na Tacho, e, gdy już jest elektroniczny logbook, nie? Bo wyjechałem w czwartek o godzinie trzynastej i wróciłem dziesięć dni później z hakiem w niedzielę o godzinie ósmej rano. Więc to był super wyjazd. dziewięć tysięcy czterysta kilometrów, dziesięć dni z hakiem, w tym pauza, w tym przeprawy promowe i tak dalej, nie? Więc w środę, jak już rozładowałem w British Columbii na wyspie, zdążyłem na promo dziesiątej rano, co się było też bardzo ciekawe, bo w tym Sysco, gdzie tam się zdejmuje, tam zawsze im zajmuje dużo czasu, nieważne. I podczas gdy płynąłem promem, dostałem wiadomość, że, e, że mam e, nawet nie załadunek, mam gotową naczepę, przepinam się u naszego klienta w Coldstream, tam gdzie zrzucałem kiedyś chłodnię, a później brałem izotermę. Tam była już załadowana naczepa i to był wewnętrzny transfer materiału między tą samą firmą Veg Pro i Veg Pro, Veg Pro w British Columbia i Veg Pro w, w Quebecu, więc pojechałem w środę jak strzała, przepiąłem się, zacząłem jechać w stronę domu i gdyby zabrakło mi może dwóch, trzech godzin, bym dojechał w sobotę na wieczór, nie? No, ale na papierze w dawnych czasach to takie coś to się robiło <laughs> w pięć sześć dni. Dwa i pół dnia jazdy na zachód, rozładunek, załadunek i powrót, nie? No ale ogólnie przez Kanadę rzadko się wraca w kanadyjskich firmach takich jak Prince. Więc to jest to, co u mnie słychać. Teraz według zwyczaju odpowiem na ile dzisiaj pytań? Cztery pytania, które zadaliście pod aktualizacją wcześniejszą. Jest fajna bryza. Dzisiaj jest ciepło, ale nie ma wilgotności. Jest idealna pogoda na rower. Nagrywam z tego też vloga, spokojnie. Więc pytanie numer jeden. Ile jest firm w Montrealu podobnych do Prince? Czy Prince jest największy w mieście i czy zarobki w podobnych firmach jak Prince są podobne? Fu, ciężko powiedzieć, no tutaj nie można mówić miasto, tylko aglomeracja, nie? No nie, Prince nie jest największy. Kiedyś, ostatni raz jak patrzyłem chyba rok temu, to jest chyba ósmym albo dziewiątym przewoźnikiem, jeżeli chodzi o wielkość w Quebecu. Pierwszym jest Transforce, później jest Robert i tak dalej. E, tego typu firmy jak nasza, co jeździ chłodniami na zachód, Porównywalna większość, większość jest Transwest, chociaż Transwest już jest mniejszy. No i później mamy takie małe, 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 mniejsze firmy typu Intermark i, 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 i California Line i, i, i P N B, znaczy P N B bardziej wschód obrabia, ale są takie podobne firmy. No. Zarobki kiedyś były w Prince najwyższe w tej, w tej, w tej kategorii jazdy, nie? Na, na zachód. Teraz powiem wam, że Prince już nie jest na topie, są inne firmy, które oferują więcej, ale w innych firmach, tak jak Nissan na przykład, robią różnicę. Jak się jedzie tylko przez Kanadę, płacą dziesięć centów mniej. W Prince gdzie byś nie jechał, czy to Toronto, czy Nowy Brunswick, czy Stany, stawka jest ta sama, no ale ewentualnie będzie musiał podnieść, bo Timom dawno nie podnosił. I no i rynek, no teraz ta przeprowadzka na pewno go kosztuje, więc sądzę, że po przeprowadzce będzie podwyżka. Zobaczymy. Pytanie numer dwa. Czy w U S A i w Kanadzie policja drogówka posiada nieoznakowane radiowozy z, z wideorejestratorami, tak jak w Polsce? Tajniaku jest sporo w Kanadzie, w Stanach mniej ich widzę, ale też na pewno są. Czy mają wideo, wideo, wideorejestratory? Podejrzewam, że tak. E, w Stanach bardziej niż w Kanadzie. W Stanach niektórzy policjanci mają nawet kamerki na tym, na mundurze, nie? Tak, są tajniaki i, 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 i nieoznakowani. I to nawet nie drogówka. No po prostu to... E, ogólnie w Ontario jak się jedzie, to e, policja zawsze ma włączony radar. E, pytanie numer trzy. Od kiedy Prince kupuje te nowe małe traki? Ja wiem, tak zauważyłem, jak zaczęły przychodzić jakieś dwa, dwa, dwa lata temu i na stronie oficjalnej mówił, że to będzie na dywizję Nowy Brunswick, Toronto, a ja te traki widziałem w British Columbii, nie? Mi takiego traka da, to powiem, jeżdżę Montreal, Toronto, Nowy Brunswick, ewentualnie od poniedziałku do piątku. A jak nie, to elo. <laughs> Jest inna firma w Montrealu, Nissan. Oni mają też Volvo, tylko te mniejsze, siedemset sześćdziesiąt, ale z tego, co tam mówią kierowcy, no ale wiecie, jak to kierowcy mówią, trawa zawsze będzie bardziej zielona u sąsiada. Mają ładunki częściowe i puszczają singli na Kalifornię w dryboxie, czy tam na chłodni. Na razie poczekamy na przeprowadzkę, zobaczymy, jak to będzie. Też się na pewno trochę kierowców przewertuje, odejdzie. Zobaczymy. Pożyjemy, zobaczymy. Na razie nie ma co zmieniać, jak, jak kasa się zgadza i, i w miarę zna się robotę, nie? Bo zaczynać nową firmę od nowu to jest, fuh, to jest ból. Pytanie numer cztery i ostatnie. Jakie plany po spłaceniu domu? Zmiana miejsca zamieszkania, zmiana pracy, czy może przejście na pracę wokół komina z wolnymi weekendami? Na razie mam dwa miejsca stałego pobytu, to jest Montreal i okolice Łodzi. Jak spłacę dom, na pewno będę pracował mniej. Sądzę, że będę jeździł w dalekie trasy, ale po prostu będę robił jedną trasę na... Znaczy, będę pracował trzy miesiące, wezmę miesiąc wolnego, coś takiego. I podróże, podróże, podróże. Ameryka Południowa, Australia, cały świat.
Co jeszcze chciałem powiedzieć? A, dookoła komina nie wiem i wolne weekendy nie wiem. Ja nie sądzę, żeby to było dla mnie. W każdym razie, jak spłacę dom, będę całkowicie wolny finansowo. Teraz jestem w miarę też wolny, bo mnie ten dom tak w sumie naprawdę nic nie kosztuje, bo, bo, bo spłaca się sam, ale chcę po prostu przyspieszyć i mieć to z głowy, nie? Takie to były te pytania, a teraz uwaga, nie zapominam. W tym tygodniu filmy pojawią się we wtorek, czyli jutro, w środę, w piątek i w niedzielę. Mniej więcej wiecie, o których godzinach. Może zauważyliście, że w tygodniu jest to między siedemnastą a dziewiętnastą, a na weekend z reguły, z reguły rano. Zadawajcie kolejne pytania, na kolejne pytania odpowiem w aktualizacji następnej za tydzień. I teraz jeszcze na sam koniec aktualizacji e, chciałem podziękować widzom. Wczoraj przychodzę do domu, patrzę, w skrzynce jest kartka z Japonii. Ktoś znalazł mój adres, znaczy ktoś. To jest Przemo i Maciek. Bardzo Wam dziękuję za kartkę i pozdrawiam Was serdecznie z Montrealu. E, prosiliście też, żebym pozwolił Tigera Alana, więc <laughs> Alana też pozdrawiam. Taki to był typ aktualizacji, proszę Państwa. Dzisiaj jest trzeciego czerwca dwa tysiące dwudziestego czwartego. Korzystam z wolnego. Gdzie będę za tydzień? Nie wiem, zobaczymy. To do usłyszenia. Pa!